Justyna Sitarska, witam Państwa w telewizji regionalnej Krajna TV i zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń marca w gminie Sępólno. A dziś w programie będziemy mówić o rozpoczęciu prac budowlanych na sali kinowej w Centrum Kultury i Sztuki, o pieniądzach na budowę pola namiotowego w Sępólnie,
Chcemy zdążyć na ten sezon, wszystko będzie zależało od wykonawców.
o planach budowy punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Jest rampa, z rampy będzie wrzucane do poszczególnych kontenerów.
Powiemy także, co to są osy i gdzie powstaną w Sępólnie. Zaczynamy jednak od przywitania nowonarodzonych mieszkańców gminy Sępólno. To stało się już powoli nową świecką tradycją, że dwa razy w roku burmistrz Sępólna wita dzieci urodzone w poprzednim półroczu. Tym razem w drugim półroczu 2017 roku w gminie Sępólno urodziła się niecała setka dzieci.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy za przyjęcie zaproszenia na dzisiejsze spotkanie. Jak tu już była mowa, od pewnego czasu w gminie Sępólno Krajeńskie szczególnie witamy naszych nowonarodzonych obywateli, najmniejszych. To powitanie polega właśnie na spotkaniu w naszym Centrum Małego Dziecka i Rodziny, wręczeniu skromnych upominków w postaci super ręczniczka z wyhaftowanym logo Wawrzynka. To jest duży Wawrzynek, który Was tutaj witał, maskotka gminna opracowana specjalnie na potrzeby też naszych najmniejszych mieszkańców. On jest też i wyhaftowany na tym ręczniczku, który będzie, mam nadzieję, służył Waszym pociechom. Oprócz tego oczywiście rodzice dostają list gratulacyjny z podziękowaniami za te nowe nasze pociechy. W gminie Sępólno Krajeńskie zależy nam na tym, żeby naszych obywateli jak najwięcej było. Muszę powiedzieć Państwu, że rok ubiegły zakończył się wyjątkową liczbą urodzeń w naszej gminie, bo w gminie urodziło się 190 dzieci.
To oznacza, że to był najlepszy wynik od bodajże 4 lat, a jeżeli pominąć jeden rok z tych 4, to nawet z 10 lat to jest najlepszy wynik. W najlepszych latach w gminie Sępólno rodziło się 212 dzieci, natomiast niestety najsłabsze urodzenia mieliśmy na poziomie 140, więc 190 to jest bardzo dobry wynik, z czego się cieszymy. Przysparza on wiele radości nam wszystkim, przede wszystkim Państwu, czyli rodzicom, no a nam daje kolejne jak gdyby wyzwania do realizacji i mam nadzieję, że gminie Sępólno-Krajeńskie będziemy mogli naszym najmniejszym obywatelom zapewnić dobre warunki właśnie wychowania i opieki, a jednym z takich miejsc właśnie jest to miejsce, czyli Centrum Małego Dziecka i Rodziny, które Państwo pewnie albo znacie, albo będziecie mieli okazję za chwileczkę poznać. Dzieci są fantastyczne, zawsze się niecierpliwią na takich spotkaniach, bo gadające głowy ich nie interesują, więc przystąpimy od razu chyba do wręczania listów gratulacyjnych dla rodziców i ręczniczków dla dzieci.
Przed miesiącem mówiliśmy o pieniądzach na wymianę pomostów i zakup nowego sprzętu pływającego na plaży miejskiej w Sępólnie. Dziś już wiemy, że kilkaset metrów dalej na tak zwanej starej plaży powstanie długo wyczekiwane pole namiotowe. Władzom Sępólna udało się pozyskać fundusze unijne na ten właśnie cel.
Tutaj ubogacać nasze walory turystyczne, naszej gminy, naszego miasta. Oprócz modernizacji plaży miejskiej będzie też zmodernizowane miejsce biwakowe. Ja przypomnę, na tak zwanej starej plaży powstała już ekobaza, która cieszy się powodzeniem wśród naszych mieszkańców. Nieco wyżej jest miejsce wyznaczone na pole biwakowe. Tam powstanie infrastruktura, która pozwoli to nazwać polem namiotowym. Powstanie budynek higieniczno-sanitarny, będą toalety, prysznice, miejsca do umycia się, miejsca też do zmywania naczyń. Całe pole zostanie wyposażone w energię elektryczną. Tutaj będzie rozprowadzana sieć, powstaną słupy oświetleniowe, ale też i skrzynki prądowe, do których też użytkownicy tego pola będą mogli się podłączyć i korzystać. Tym bardziej, że na tym polu też zastosujemy fotowoltaikę, czyli na tym budynku higieniczno-sanitarnym powstaną panele fotowoltaiczne, które będą produkować energię elektryczną ze słońca, dzięki czemu mamy nadzieję na niskie koszty utrzymania tego pola namiotowego.
Panie burmistrzu, no muszę o to zapytać, bo ta zima powoli się kończy i lato coraz bliżej. Zdążycie zarówno z plażą, jak i z polem?
Chcemy zdążyć na ten sezon, wszystko będzie zależało od wykonawców. Niestety tutaj pierwszy przetarg na Pomosty nie powiódł się, ogłosiliśmy drugi, to troszeczkę skraca nam czas na przygotowanie tego wszystkiego, no ale jeszcze realna szansa jest, że plaża będzie zmodernizowana na ten sezon. Jeżeli z kolei pole namiotowe zostanie rozstrzygnięte w pierwszym przetargu, to na pewno zostanie wykonane do tego sezonu, ponieważ no, tam zakres robót nie jest za duży.
Po wielu latach oczekiwania i trzech przetargach rozpoczęły się wreszcie prace budowlane w sali kinowej Centrum Kultury i Sztuki. Sala przypomina obecnie plac budowy i rzeczywiście tak jest, bo prace ruszyły w tym miejscu pełną parą.
Najpierw przez kilka lat trwały starania o pozyskanie funduszy na realizację tego zadania. Sala kinowa była właściwie ostatnią częścią Centrum Kultury i Sztuki, która wymagała remontu. Ostatnią, ale ze względu na zakres prac także najdroższą, bo przy tej okazji zostanie wymienione dosłownie wszystko. Zniknęły legendarne już fotele, na których filmy i przedstawienia oglądało kilka pokoleń mieszkańców Sępólna. Teraz za sprawą ekip budowlanych zniknęła też podłoga, a za chwilę przyjdzie czas na scenę i garderoby. W sumie remont sali kinowej będzie kosztował 3 200 000 złotych, a prace mają potrwać do września.
Maciej Bur, Krajna TV.
800 tysięcy złotych grantu na budowę tak zwanego PSZOK-u otrzymało Sępólno Krajeńskie. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych powstanie na terenie miejskiej oczyszczalni ścieków. A to, że powstanie, to dobra wiadomość zarówno dla władz miasta, jak i mieszkańców.
Otrzymaliśmy grant w wysokości około 800, ponad 800 tysięcy złotych na przygotowanie właśnie takiego profesjonalnego punktu zbiórki odpadów komunalnych. On powstanie w mieście, będzie zlokalizowany bezpośrednio przy miejskiej oczyszczalni, w tej części, gdzie dysponujemy już gruntem, który nie musi być przeznaczony na potrzeby oczyszczalni. Ona została zmodernizowana, pozostały tam grunty, które chcemy właśnie zagospodarować na punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Myślę, że miejsce centralne będzie najwłaściwszym miejscem dla wszystkich naszych mieszkańców. Miasto będzie miało praktycznie pod ręką, a tereny wiejskie, zarówno wschodnia, jak i zachodnia część gminy równo oddalone będą od tego punktu.
To dobra wiadomość dla władz miasta, bo z roku na rok wskaźniki odzyskiwania odpadów nadających się do recyklingu muszą wzrastać, a dla mieszkańców, bo teraz każdy będzie mógł przywieźć na PSZOK wszystkie możliwe rodzaje odpadów bez dodatkowych opłat. W sumie powstanie tam aż 26 wielkich kontenerów.
Papier, tektura, tworzywa sztuczne, metale, duża AGD, meble, inne odpady wielkogabarytowe, odpady budowlane, rozbiórkowe, opony, tekstylia, małe AGD, szkło będzie na białe, kolorowe i mieszane, odpady zielone, drewno, żeliwo, popioły, płyty gipsowo-kartonowe, prasa kolorowa, styropian, opakowania wielkomateriałowe, baterie, świetlówki, akumulatory, oleje i substancje ropopochodne, detergenty, środki ochrony roślin, farby, odczynniki fotograficzne, rozpuszczalniki, kwasy i leki.
I to wszystko będzie można tu przywieźć.
To wszystko będzie można przywieźć tutaj.
Panie kierowniku, to tutaj będzie ten PSZOK?
Jesteśmy obecnie na terenie planowanego punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Będzie teren wytyczony, ogrodzony, jakaś będzie zieleń izolacyjna dookoła również posadzona. Jest planowana budowa rampy i przy rampie będzie 6 kontenerów na segregację odpadów. Również dookoła tego PSZOK-u będzie postawione kolejne 20, w którym będziemy mogli składować posegregowane już odpady przywiezione przez mieszkańców.
No, panie kierowniku, czas goni, bo te ustawowe normy to już tak lada chwila.
Czas goni nas od samego początku, jak wyszła ta ustawa, ponieważ z roku na rok zwiększa nam się procentowy udział w W odbiorze odpadów w 2020 na przykład dla odpadów gruzu budowlanego mamy osiągnąć już poziom 70%. Dla odpadów biodegradowalnych będziemy mogli składować na składowiskach odpadów nie więcej niż 35%. Dlatego taki PSOK jest dla gmin bardzo dobrym urządzeniem.
A co się stanie ze składowiskiem we Włościborku w momencie, kiedy to powstanie?
Rekultywacja i zamknięcie.
Maciej Bur, Krajna TV.
I na sam koniec zaglądamy jeszcze do Gapiego Lasku przy Alei Lipowej i na plac przy osiedlu Jana Pawła II. Tam bowiem powstaną tak zwane osy, czyli otwarte strefy aktywności. Oprócz tego na terenach wiejskich zostaną w tym roku wybudowane zupełnie nowe place zabaw.
To jest taki rządowy program skierowany właśnie do samorządów, polegający na tym, że będzie można uzyskać dotację na budowę zewnętrznej plenerowej siłowni z placem zabaw dla dzieci. Gmina Sępólno Krajeńskie do takiego programu przystąpi. W mieście naszym pojawią się dwie takie strefy, w jednej części naszego osiedla na przy ulicy Lipowej i w drugiej części naszego osiedla na osiedlu Jana Pawła II powstanie zewnętrzna plenerowa siłownia z placem zabaw dla dzieci. Program rządowy, do którego gmina Sępólno Krajeńskie przystąpiła. Liczymy na uzyskanie tutaj dotacji w wysokości 50% kosztów tego programu. Drugie tyle wspólnie z samorządami naszych osiedli będzie finansowała gmina Sępólno Krajeńskie. Całość ma kosztować 200 tysięcy złotych, ponieważ jedna taka strefa kosztuje 100 tysięcy złotych, mniej więcej 100 tysięcy złotych na urządzenia, więc jeżeli będą dwie, to 200 tysięcy złotych gmina Sępólno Krajeńskie z pozyskanych pieniędzy i samorządowych, i własnych sfinansuje takie właśnie place.
Panie burmistrzu, czy samorządy osiedlowe, te dwa miejskie, sępoleńskie, zgodziły się na to, żeby ze swoich budżetów wysupłać część finansową taką, która pozwoli sfinansować to przedsięwzięcie?
To jest zawsze trudna decyzja, natomiast samorządy się zgodziły, rozmawiały też z mieszkańcami. Zresztą jest to wszystko robione dla mieszkańców, więc myślę, że nie ma tutaj żadnego problemu.
Oprócz tego w 8 miejscowościach gminy Sępólno powstaną place zabaw dla dzieci. Chodzi o Iłowo, Niechorz, Lutówko, Skarpę, Wałdówko, Wiśniewkę, Wysoką Krajeńską i Zborze. Na ten cel przeznaczonych jest 235 tysięcy złotych, mniej więcej 60% to dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Maciej Bur, Krajna TV.
To był przegląd najważniejszych wydarzeń marca w gminie Sępólno-Krajeńskie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych programów na antenie Krajna TV.